Od dzisiaj możemy faktycznie rozpocząć tą współpracę, a część obowiązków pan też zdejmie ze mnie <laughs> zgodnie z kompetencjami, które i podziałem, które tutaj ustanowiliśmy.
Dziękuję. Dziękuję. Dziękuję bardzo.
Gratuluję serdecznie.
Dziękuję bardzo. Dziękuję. Wszystkie osoby w ramach koalicji 15 października powołane na stanowiska są zobowiązane do pracy i współpracy. Polityka jest w Sejmie, ta duża, i tej zasady zamierzam się trzymać, czyli pracować i współpracować. Musicie tylko przyjąć do wiadomości i wybaczyć mi, bo pierwszy raz w życiu jestem wicewojewodą. Trochę się na to stanowisko wyczekałem, co przy moim nazwisku, no rozumiecie, że nie było łatwe, ale jest to stanowisko na tyle odpowiedzialne i na tyle poważne, że każdy z Państwa na pewno świetnie rozumie, iż pewna procedura z powołaniem musi mieć miejsce, weryfikacja kandydata musi być dokonana, a skoro się dokonała i zakończyła tym oto dokumentem, to jesteśmy dzisiaj razem i od dzisiaj obejmuję obowiązki wicewojewody opolskiego.